Maniacy motocykli kropka p l. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów. Polecam serdecznie. To nie pali gumy. Jesteśmy w terenie. Będziemy podjazdy robić i kółka kręcić dookoła randomowych samochodów. <laughs> A ciekawe, co sobie teraz myślał o nas, co?
No.
Pa, drugi awaryjki włączył. <laughs> Ej, nie znacie tych ludzi, co?
Nie.
O kurwa, nie jebnij w niego.
Wujek jebniesz to?
Pa, jak zdziwiony, kurwa, chłop. Ale ty to czubek jesteś, ja pierdzielę. Ale chłop się śmiał w środku, co? Pa, o i w dół.
Gruby dajesz radę tam z tyłu?
Jak tam? <laughs> Jak tam?
E, fajnie?
No to normalnie.
Zaraz podjazd jeszcze.
Zaraz podjazd jebniemy.
Ty, aż, aż, aż coś tak dziwnie zapachniało, kurwa.
No, przepaliłeś chyba sprzęgło trochę.
No i luks, o to chodzi.
No. Kopałeś trochę, co?
Ze dwa razy kopnąłem.
Kopałeś. <laughs> Maciek, weźmiesz na razie tą torbę z aparatem, to ja bym latarkę wziął? Stoją twardo na środku. <laughs> Powychodzili z samochodu.
Drifterzy.
Dawaj teraz we dwóch wal te samochody.
<laughs>
Trzymajcie się.
O kurwa!
Ja pierdolę.
Ty tak z byka to fajnie, wiesz?
No.
Teraz to faza była, no.
No. Ha, co widać na tej kamerce? Ale teraz to jakbyśmy mieli backflipa kręcić, nie?
Jak tam wrażenia ogólne u was?
Tego typu.
Chcesz gruby sobie popróbować podjazdy, bo ty nigdzie jeszcze takim nie jeździłeś sprzętem.
Nie.
A twoja kobieta może chce się przejechać.
Nie.
To by było coś fajnego.
No. <laughs>
Kurwa, ale to używanie napierdala, serio.
No napierdala.
Dawaj, zimne może, no.
Dobra, uwaga.
No Maciek to kurwa. Dobrze, że ja mam.
Ja pierdzielę.
O.
A polecimy jeszcze raz z byka w dół? Pa, chłop aż tańczy. Chłop tańczy, nie? Tańczą wszyscy, pa. Tańczą koło fury normalnie.
Melanżu.
Na cztery to nie kręć, bo cię wypierdoli.
<laughs>
Ole zajebałem coś.
O, pa, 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 z byka. O kurwa.
Nie mogę, ty.
Żyjesz?
O.
Aż łbem sobie zajebałem.
Ja też, kurwa, zajebałem.
A ja tu się nogami normalnie, tak pionowo normalnie stałem teraz na nogach, ja nie siedziałem w tym fotelu, nie? Ja stałem na nogach, kurwa.
Dobra, próbujemy z miejsca jedynka.
To tył sam czy cztery?
Cztery.
Idzie ty, się wspina skubaniec.
Weź, słyszysz, Patryk?
No.
Mało lat przewieź.
Myślisz?
Ej, tu zjeżdżałeś kiedyś?
No nie właśnie.
Tu drzewo mamy obok.
O.
O, po drzewie lecimy, pa!
Ten urwałeś czy nie?
Co?
Lusterko? Jest, o.
A chuj w tą salę i tak nic nie widać.
Musisz przewieźć Patryk młodych.
Młodzież?
No i dwadzieścia złotych od osoby.
Ty, tylko zobacz, w jakim stanie są, żeby nie zażygali samochodu, bo to jednak żołądek trzeba mieć twardy. O kur... Nie dał rady, ty.
No nie dał rady, majster.
Jeszcze, jeszcze raz. No już dalej, już tych drzewek dotknąłeś na górze.
Trochę rozpędu musimy mieć.
No.
O kurwa. To dziura też jest niezła.
Jaja.
Prawo.
O, teraz skoczysz, wiesz?
Wiem, bo prawo wezmę bardziej.
A. <laughs> Chłop dalej tańczy.
Ale oni mają jakąś muzykę tam czy? Muzyki nie
Kurwa, tak się nie otwierają.
Czekaj.
Siema majstry.
No, siema.
Siema.
Siema chłopaki, co tam?
Siemanko.
Siemano, siemano!
Śmigamy trochę, katujemy, kurczę.
Żartujecie?
No.
No to dobrze, to dobrze, dobrze, dobrze.
Siemano.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy ogólnie.
<laughs>
No to mogę siadać.
To wsiadajcie na tył, ja nagram ich reakcję. Co, mogę nagrać waszą reakcję?
Nie mamy.
Ale kurczę, materiał się szykuje, ty. Nie dość, że bunkry, to jeszcze mało latów zaraz przewieziemy, co? Zobaczymy, kurczę, ich reakcję, co oni jak to... Ja, z byka weź od razu, z miejsca nawet się nie ten.
Tak.
No, niech kurde, wiesz, poczują.
Weź ich tam powpuszczaj, to się drzwi podam.
A, dobra, no.
Dobre chłopaki z was.
Siadajcie z drugiej strony może, bo tam otwarte drzwi.
No to siadamy, kurwa.
No i od razu w dół ma pójść.
Od razu na pełnej kurwa nie czej się. Ale to będzie, ty.
Siema chłopaki, siema, siema.
Siema, siema. Co was dwóch tylko?
O, zryty moto, siemano.
No siema, molo. Co was dwóch tylko jest?
Siemano.
No chyba tylko...
Tylko dwóch odważnych, tylko dwóch odważnych.
No, zamykaj drzwi.
No dobra, dwóch tylko
Jest, jest.
O!
odważnych?
No ale...
Dawaj te drzewo od razu, kurwa, wal!
Pa.
Pali, kurwa!
Jak tam?
Ja pier...
Jak tam się podoba?
Ja... O chuj!
Jak tam, chłopie?
Ja pierdolę!
Dobrze!
Walim po to górę, kurwa!
Pasy zapięte, gacie całe, ogień!
Jak? Walim, o chuj!
Kurwa!
Ja pier... Wariaty, kurwa, wariaty, no!
Kurwa mać. Gdzie my tu jechaliśmy? Chyba tu.
Gdzieś tutaj, tak o.
To był też dobry.
Ja... Że my was, że my was spotkaliśmy, oj chuj.
O kurwa.
No. Tak to jeszcze kurwa nie jeździłem.
Ja, ja miałem, ja miałem kiedyś Flandera, nie?
No.
No.
Punto też tu wejdzie.
To my lataliśmy Flanderem po lasach.
Pa, po drzewie, cyk.
O chuj.
Ale też tak lataliście po lasach.
No my fla...
Aż tak to nie.
Ja Flandera rozjebałem po, po, po lasach. Mam Flandera, no.
Nieźle.
Ale widzę, że wy lepiej latacie ode mnie.
Torem można przewieźć.
A co to za spocik tu jest, majster?
Nisko.
Wieczorny spocik, tam na górze mówię.
Wy...
Jedziemy dwie fury, mówię, kurwa, czy to nie policja?
A.
Dobra.
Nie, no nie policja.
Nie tam.
Można powiedzieć, że fani.
No.
Mówię, dobra.
O i pod górę, pa.
Na trójce to już tak, kurde, siłę.
Trój ubrałeś teraz?
No. Dawaj dookoła jeszcze. Samochodu. Tylko sam tył.
A to wy tym, wy tym w tą furę atakowaliście?
No.
No.
O kurwa. O ja pierdolę. O nie, no ja pierdolę. O
I w dół z rycią, i w dół, i w dół zara.
ja
Dobrze!
Dobrze, ogień, ogień!
Dobrze! Dawaj, więcej!
Ja pierdolę.
I do domu?
Ogień, ogień!
Ogień!
O ja, ja pierdolę.
Więcej!
O
Dobra karuzela, co?
do, ja pierdolę.
Dobra, dobra.
Jo, no nie wierzę, nie wierzę. Ja pierdolę.
Pod górę zaraz gdzieś. Jak to to?
Ładuj tędy, no.
Wariaty, dobre wariaty.
Tędy?
Nie, tędy nie, bo za grube drzewo.
Ty, żebyśmy w drzewa nie poszli, wiesz?
Nie, tutaj to grubo.
No.
Jak się zaprzemy o drzewo...
Za grubo drzewo, no.
Drzewo, no.
Czekaj, spokojnie, panowie, spokojnie. Bo tu coś się kurwa zakopałem na dole.
O kurwa.
Oj, wycieraczka chodzi. To ja nie wiem, czy mi się grzanie dupy nie naprawiła, bo się zesrałem.
Czekaj, niech to...
<laughs> O kurwa.
Dobre, to, to, to było dobre, ty.
Nie, szyba wypadnie.
No.
No.
Szkoda szyby, szkoda szyby.
A co to tam, tam z tyłu się dzieje?
Nie, tu pod...
No, jakiś gałąź.
Jakaś gałęź, no.
Ta. Jakaś gałązka nie duża.
O, jaki pięć sterczy, kurwa, gałąź.
Jakaś gałązka.
Ogień, kurwa. Zryta ekipa.
Ale wam się przejażdżka trafiła, co?
Oj chuj. Panowie, ale byście my, abyście my, abyście nas nie...
Nie,
Chuj, no jak wszyscy
Nie
skąd?
zgniemy, to
panikuj.
Wszyscy to
razem.
Jak wszyscy, wszyscy, kurwa.
wszyscy, chuj tam. Ładuj. Do oporu.
Ładuj.
Coś tam przyciera nam, żeśmy kurwa chyba over...
Dawaj obejrzymy go może z zewnątrz, jak on wygląda.
To pod ten, pod światło podejść.
No.
No. No ten galak pewnie jest pod spodem. Ta gałązka.
Myślisz, że tak...
Bo ma sobie piosenki, piosenki będzie pisał.
A.
O kur... Ja pierdolę.
Dobra, zobaczymy, w jakim stanie jest sprzęt.
Tak. Dobra.
Ty to trochę kawałek?
Znaczy to już chyba tak było, wiesz? To już tak było.
Gdzieś tam zginęło kawałek zderzaka.
Znaczy się, był, był.